Ale słyszał Pan dzisiaj, Panie Czombor, jak Pan Kowski powiedział, że ja dzielę dzieci na głupich i mądrych. A ja powiedziałem, że jest bardzo bardziej rozwinięte i mniej rozwinięte. Czyli inteligentniejsze są dzieci, które idą do szkół wyższych nawet, a są takie, które nie muszą się wysilać i zostają na poziomie zawodówki, nie? Mądry i głupi, czyli
I musimy tą różnorodność po prostu szanować.
uszanować, tak. Każdy musi być inżynierem. Szkoły techniczne na typu zawodowego to jest wiek. Ja miałem praktykantów, wiecie Państwo, naprawdę to nie są dzieci z najwyższej półki. To są dzieci, które potrzebują przeżycia tych 3 lat w murach takiej szkoły na miejscu. Po prostu tak z zasady, żeby mieć jakieś wykształcenie. Taka jest prawda, to jest gorzka prawda. Jak się tutaj mówi, że się wielkiego kogoś wykształci, są wyjątki, że poprzez zawodówkę szkołę techniczną idą dalej, studia kończą. Ale to są wyjątki. Wierzcie mi Państwo, niski poziom był wykształcenia szkoły zawodowej, bardzo niski. Jeżeli abiturient takiej szkoły w trzeciej klasie miesiąc przed tym odejściem nie umie wyliczyć 10% ze 100, to to jest tragedia. Tragedia. Proporcji nie umie wyliczyć. Prostej rzeczy, którą w sklepie trzeba na co dzień operować, dzieci tego nie umieją. One wychodzą po prostu z napisem, że mają szkołę zawodową. One zawodu żadnego tam nie zdobyły. Trzeba na to tak patrzeć. To było miejsce pracy dla nauczycieli i tak mówiąc szczerze, ja to powiem brutalnie, i przechowalnia dla mniej zdolnych uczniów. No. Mówię o zawodowej szkole, nie o technikum, bo to są dwie różne sprawy. I więcej się nie będę wypowiadał, bo to są tylko ogólne moje takie ten.